Lwa. A teraz ja sama się przyznam przed Państwem. Myślę, że nie ma w tym żadnego wstydu i też mogą się Państwo podzielić z tym ze mną. Kto z Państwa też kiedyś zapłakał podczas oglądania Króla Lwa? Ja się zgłaszam i szczerze to przyznaję, że tak było. Panowie? Ach, chłopaki nie chcą się przyznać. <laughs> Dobrze, drodzy Państwo, kolejna piosenka również jest z filmu bardzo, bardzo wzruszającego, w trochę innym stylu, dlatego że ten utwór wykonywał i napisał zespół Aerosmith ze Stevenem Tylerem na czele, a ciekawostka jest taka, że w filmie, którym ta piosenka się pojawiła, czyli w filmie Armageddon z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, rolę grała jego córka Liv Tyler. A ta piosenka to I Don't Wanna Miss a Thing. I could stay awake just to hear you breathing, smile when you're sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender and just stay lost in this moment forever. 'Cause every moment spent with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes, don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, sweetest dream will never do. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Lying close to you, feeling your heart beating, and I'm wondering why you're sleeping, wondering if it's me you're seeing. And then I kiss your eyes and thank God we're together. I just wanna stay with you for this moment forever, forever and ever. 'Cause don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, Sweetest dream will never do. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss one smile. I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you right here, with you just like this. I just wanna hold you close, feel your heart close to mine, and just stay lost in this moment for the rest of time. Yeah, I don't wanna close my eyes, don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, sweetest dream will never do. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Don't wanna close my eyes, don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream, I miss you. Oh. Aleksander Klewaczew. Don't wanna close my eyes, don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing.